Na początek chciałabym zacytować internetowy żart. Już drugi dzień spędzam w domu z rodziną. Zaczynamy się zaprzyjaźniać. Okazuje się, że syn w tym roku zdaje maturę, córka w ubiegłym roku już za mąż wyszła, a żona zrobiła habilitację. Fajni są. Ile prawdy może być w tym żarcie? Czy rzeczywiście jesteśmy tak nakręceni i nastawieni na pracę, karierę i zarabianie pieniędzy, że prawdziwe życie nam umyka?
No, bardzo trudne, bardzo karykaturalne przedstawienie polskiej rodziny. Smutno się zrobiło po takim żarcie. Myślę, że nie jest to prawda. Przynajmniej mam taką nadzieję, może naiwną, że tak w naszych rodzinach jednak nie jest, że tak daleko od siebie nie odeszliśmy, że jednak uczestniczymy w naszych takich ważnych wydarzeniach jak matura, czy wyjście za mąż, a szczególnie zrobienie habilitacji. Natomiast myślę, że na pewno za bardzo się spieszymy, za bardzo biegniemy, za bardzo pędzimy i tak mało poświęcamy czasu na tą codzienność, na to, co jest wokół nas, na naszych bliskich, na czas dla nich, a też może i czas dla siebie samych. Faktycznie czasami w tej pogoni, w tej szybkości możemy coś zgubić. Możemy kogoś zgubić. Możemy zgubić swoich bliskich albo możemy zgubić nasze relacje.
No tak, na razie to 2 tygodnie, ale kto wie, czy nie potrwa to jednak dłużej. Dla wielu z nas to jest naprawdę nowe doświadczenie.
Nowe doświadczenie to tak naprawdę będzie dla nas zorganizowanie sobie życia na nowo. Myślę, że to doświadczenie, dobrze jest powiedziane, doświadczenie, dobrze, że nie kryzys, bo często tak o tym mówimy, to doświadczenie ma takie dwie strony medalu. Z jednej strony pokazuje nam to, że to tak naprawdę nie my rządzimy światem, że nie mamy wpływu na różne sytuacje i że musimy nauczyć się reagować na takie trudności. Z drugiej strony to doświadczenie niesie coś nowego, nowego uczenia się naszego życia, może też przemodelowania życia mojego i moich bliskich. A więc jakby z jednej strony to doświadczenie to jest jakaś katastrofa, ale z drugiej strony to doświadczenie może być dla nas czymś nowym. Nie chcę mówić szansą, ale czymś nowym.
Jeżeli będziemy umieli faktycznie zostawić swoją frustrację, złość, wściekanie się i zorganizujemy własne życie i życie naszej rodziny na nowo.
Zatem jak zorganizować czas spędzony w domu? Planować czy iść na żywioł?
To my, dorośli, jesteśmy odpowiedzialni za to, jak zorganizować czas spędzony w domu. To my, dorośli, jesteśmy odpowiedzialni też za nasze dzieci. Myślę, że w tej sytuacji ważne jest, żeby nauczyć się planować. To znaczy początek będzie na pewno bardzo trudny, bo jednak ta sytuacja nas tak dotyka, że na początku mogą się pojawić bardzo różne emocje. To może być po prostu żywioł. Od wściekłości, poprzez rozpacz, poprzez płacz, poprzez jakieś poczucie bezradności. Natomiast ważne jest, żeby zracjonalizować tą sytuację i nauczyć się w niej, tak jak powiedziałam, na nowo żyć. I wtedy, uwaga, to my zacznijmy zarządzać tą sytuacją, a nie pozwólmy, żeby ta sytuacja trudna zarządzała nami. W związku z czym planujmy sobie nasz dzień, my dorośli, ale przede wszystkim planujmy dzień naszym dzieciom. Oczywiście można też pójść za tym, co dzieci pokazują. Nieraz dzieci nas zapraszają do zabawy. Dzieci na przykład przedszkolne w polskich przedszkolach jednak są nauczone tego, że to pani planuje im zabawę. Trudno wymagać, żeby dziecko umiało sobie samo wymyślić jakąś zabawę i na przykład takie mówienie, no idź się pobaw, no dobrze, to może być jeden dzień. Natomiast w kolejnych dniach to już nie będzie dla dziecka sygnałem idź się pobaw, tylko idź się ponudź. W związku z czym to teraz na nas spoczywa taka nowa umiejętność, jak umiejętność właśnie kreatywności i zaplanowania zabawy naszym dzieciom, ale razem z nami. Ja się właśnie tego obawiam, że faktycznie dzieci mają przerwę i wakacje, natomiast boję się, że może to być dla nich męka, bo no tak codziennie się nudzić, codziennie oglądać te same zabawki, no to wiadomo, że dorosły by się znudził, a co dopiero dzieci. Ważne jest, żebyśmy byli blisko dzieci, żebyśmy byli obecni, żebyśmy byli do ich dyspozycji, bo to, że jesteśmy w domu i na przykład zajmiemy się myciem okien, to nie znaczy, że jesteśmy do dyspozycji dzieci. I to jest właśnie to, co powiedziałam, to nowe. Nauczmy się przebywać z dziećmi. Przebywać z dziećmi nie tak jak na co dzień, sobota, niedziela. Nauczmy się przebywać z dziećmi codziennie. Nauczmy się przebywać z dziećmi od rana do wieczora, Nauczmy się towarzyszyć dzieciom, ale również zapraszać dzieci do wspólnej zabawy, do wspólnego gotowania, do wspólnego sprzątania, do wspólnej gry planszowej, czy nawet do wspólnego oglądania telewizji lub filmu. Najgorzej jest, kiedy telewizor ma nas zastąpić. Także bądźmy razem z dziećmi. Oczywiście jest też tak, że my mamy obowiązek pracy w domu, pracy zdalnej. I w momencie, kiedy jesteśmy wszyscy w domu, możemy się tak podzielić, że tata zajmuje się dziećmi, mama pracuje w tym czasie, jest do dyspozycji swojego pracodawcy albo odwrotnie. Ale też dzieci świetnie zrozumieją sygnał taki, że teraz musimy każdy się zająć swoją pracą. Ważne jest, żeby również dziecku zaplanować jakąś pracę na jego poziomie. I wtedy ono będzie równie ważne jak rodzice, którzy pracują, bo ono również wykonuje jakąś pracę w jakimś zaplanowanym czasie.
Nie wszyscy mają to szczęście posiadania domu lub dużego mieszkania. Siedzimy sobie czasami dosłownie na głowach. Czy znalezienie takiej prywatnej przestrzeni, choć na chwilę, jest niezbędne?
Ważny jest odpoczynek od siebie. Ważne jest, żeby jasno to zakomunikować, powiedzieć: teraz potrzebuję trochę czasu dla siebie, muszę się zresetować, muszę odpocząć, muszę się zdrzemnąć, albo na przykład na chwilę wyjść sam. Ważne jest, żeby o to zadbać, bo faktycznie możemy być zmęczeni, możemy potrzebować też chwili samotności, możemy być zmęczeni sobą i nie bójmy się tego powiedzieć. Tak też może być. W końcu cały dzień siedzimy, że tak powiem sobie, na głowie. W związku z czym nie bójmy się jasno sobie powiedzieć, że teraz potrzebuję trochę czasu sama czy sam dla siebie. I zachęcać też dzieci do tego, żeby wtedy oglądały same książeczkę albo zajęły się tym, co lubią robić. Właśnie to jest to, czego ta sytuacja nas na nowo uczy. Ona nas uczy na nowo relacji między nami. W tych trudnych sytuacjach właśnie korzystamy z takiego banku właśnie wszystkich tych dobrych nawyków, które wypracowaliśmy w naszych rodzinach. Jeżeli ich nie ma, to to jest dobry czas, żeby spróbować nad nimi popracować. Oczywiście to nie jest tak, że my to natychmiast będziemy wiedzieć, jak robić. Ale to też jest czas, żeby może na przykład sięgnąć do literatury, sięgnąć nawet do internetu I poczytać, w jaki sposób należy budować relacje i zrobić to świadomie, bo ta sytuacja może nam pokazać, że faktycznie nasze relacje są słabe. Musimy je na nowo budować.
No i pojawia się tutaj pytanie, jak ten problem rozwiązać w domach z kryzysem. Rozwody, alkohol, agresja, przemoc, wzajemne niezrozumienie to wcale nie są takie rzadkie przypadki.
Faktycznie rodziny, które taki kryzys przechodzą na co dzień, w obecnej sytuacji ten kryzys się będzie pogłębiał. Obawiam się o te rodziny, obawiam się o dzieci, które są w tych rodzinach. I te instytucje, które na co dzień zajmują się pomocą, muszą dzisiaj pamiętać o tym, żeby nie zostawić ich samych, bo te rodziny będą potrzebowały być może jeszcze większego wsparcia. A szczególnie, tak jak powiedziałam, dzieci w tych rodzinach, żeby dzieci nie zostały same.
Była w literaturze miłość w czasach zarazy, teraz mamy rodzinę w czasach zarazy. Czy są jakieś uniwersalne rady, aby wyjść z tego wszystkiego zwycięsko?
Dla rodziny zawsze rady są takie same. Być ze sobą, słuchać siebie, brać za siebie odpowiedzialność, kochać się, szanować, rozmawiać ze sobą, być aktywnie ze sobą, ale też pozwolić na różne emocje, które w nas będą, które w nas są. Odpoczywać od siebie i po prostu rozumieć siebie. To są rady chyba dla wszystkich rodzin, nie tylko w czasach zarazy.
Bardzo dziękuję. Naszym gościem była Bożena Bucka z Regionalnego Ośrodka Metodyczno-Edukacyjnego Metis w Katowicach.